trzynastego grudnia, dzień, w którym wybieramy się na otwarte morze. U mojego kolegi zawisła duża ryba. Tą rybę jednak stracił. Kilka minut później nadarzyła się nowa okazja.
Bambus med en til fisk! Åh!
Ta ryba też jednak została stracona. Później jednak i ja dostałem szansę. Materiału z, tej, z wyciągania mojej ryby nie ma, no ale zdjęcia już jak najbardziej.
Niestety filmik są wszystko działo się chaotycznie. No widzicie zresztą falę z
Mój kolega znowu miał okazję na dużą rybę.
Hvor er han? Han gikk under steinen! Nei, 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 hold on, hold on, hold on. Hvor er han? Jeg har ikke fått han på video ennå. Der, ja. Åh!
Tą rybę jednak również stracił. Parę dni później postanowiłem zrobić ostatnią wyprawę na szczupaki w tym roku. Dalej jestem na Foldnes. Kurczę. Zobaczymy, co dzisiaj będzie. Nie jest najlepszy moment na szczupaka w roku. Jezioro też takie. Nie wiem, czy tutaj cokolwiek będzie się działo. Zobaczymy jednak. Ogólnie myślę, że nic nie zrobię dzisiaj, ale zawsze się może trafić taka wyprawa, w której się zaskoczę. Kilka już takich miałem, więc czemu nie dzisiaj? Tutaj kiedyś się działo dużo. No ale zobaczymy, co dzisiaj będzie. Dobra, widzowie. Grudzień. Wiatr. Pochmurno. Czego chcieć więcej? Chociaż może grudzień to nie najlepsza pora roku, ale w dalszym ciągu. Yy, powinno dzisiaj, albo wygląda to dosyć obiecująco. Zaczynam coś takiego mam. Jednak dzisiaj będę zmieniał, próbował. Spróbuję dorwać coś fajnego, ale zobaczymy. Głęboka część jeziora. Szczupaki powinny być, trzymać się bliżej dna, więc nie będę się po powierzchni rzucał.
O tak, o, jeśli, jeśli coś podprowadzi, to tak o, będę robił. Patrzcie, co wyjąłem. Patrzcie na tego szczupaka. Nie no, tak serio, to taka szmata, że nie mogę, nie? Jakby myślałem, że ja już się zaczepiłem tutaj w jakąś ten. Myślałem, że się zaczepiłem w jakiś pień na dole, na dnie jeziora. Na szczęście to się nie stało. Zacząłem iść w drugą stronę i nagle zaczęło się ruszać. Myślałem przez chwilę, że to może być jakaś duża ryba. No, ale to ręcznik jest. Tak się nasączyło to wodą, nie wiem ile to waży. Ale ja pierdzielę. Aż sobie tutaj palce po, podrażniłem. No, udało się to ściągnąć. No jak w międzyczasie <laughs> co tam przynęta wisi. Może spróbuję ją z tego ściągnąć, ale jak? Tam plecionkę widzę, albo żyłkę bardziej raczej. No może uda mi się jakoś za to zaczepić. <laughs> Widzę, nie pytajcie się mnie, jak ja to zrobiłem. Jest to ewidentnie przypon, więc ktoś tutaj na pewno za szczupakiem też był. Całkiem ładny wobler w sumie, ty. Nie taki zły. Całkiem nowy też. Założyłem taką przynętę i splątały się haki fajnie i udało mi się to wyciągnąć. Ale trochę gimnastyki było, ale jestem przynętę w plus. Więc jak na razie ręcznik i przynęta nowa, ale trzeba wrócić do łowienia ryb już, więc wracajmy. Już ciemno. Zaraz będzie. Taka szarówka totalna już. Kurczę, trwało to widzę, ale jestem odebrany za jakąś godzinę chyba. Czy no może trochę mniej już, ale czterdzieści minut jeszcze przynajmniej chyba zostało, więc no nie sądzę, że cokolwiek złowię, ale żadnej przynęty nie jest na minusie, ani, ale czy no, a właśnie jest to na plusie jedno. Więc no. No cóż widzowie, kończymy. Co prawda jeszcze mam z pół godziny, ale ciemno jest, jest dużo ciemniej niż... Czekajcie zresztą. Wy tak to widzicie teraz, a tak naprawdę jest tak ciemno. Więc no, raczej już nie ma to zbytnio sensu.
Parę dni później wybrałem się na kolejną wyprawę, no i tam spotkało mnie coś niespodziewanego.
Kurczę, tego się nie spodziewałem. Ciemno, a ja wyjmuję trotkę. Taki maluszek.
Ale jest trotka, kurczę. Ładna. Zmierzę ją. Nie chcę jej męczyć dłużej już, bo i tak się trochę namęczyła. Ale w ciemności, w totalnej ciemności. Niesamowita. trzydzieści... trzydzieści trzy. Nie taka duża. Ale kurczę, myślałem, że... No nie sądziłem. Na nową wędkę. Na taką przynętę mamy trotkę.
Nie jest jakaś wybitna ryba, ale kurde, trotka, nie? Troć w grudniu teraz i bardzo niespodziewanie. Ciemno jest jak w tyłku. Niech wraca. Trochę jej dam odpocząć, bo się namęczyła nieco. Jeszcze nie odpływa, jeszcze sobie odpocznie, ale zimna ta woda jest. Ja pierdzielę, jaka zimna. Uff. Niesamowite. Będzie miał pewien problem odpłynąć. Ale jeśli nie przeżyje, to pójdzie ona dzisiaj na talerz. Kurczę. Chciałbym, żeby przeżyła, ale to nie wygląda zbyt dobrze.
O nie, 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 idzie, idzie. Dobrze. Już myślałem, że na talerzu skończę, ale jednak odżyła. Tego się nie spodziewałem. To była ostatnia ryba, jakiej bym się tutaj spodziewał. Troć. Niesamowite. Czasami, czasami wędkarstwo naprawdę potrafi mocno zaskoczyć.
Na dworzu taka ciemność, no. Bardzo się nie spodziewałem tej troci. Nie wiedziałem, nie sądziłem w ogóle, że jakakolwiek ryba walczy tą przynętę, a co dopiero troć. trzydzieści trzy centymetry, więc udaje się jeszcze złowić pstrąga w tym roku.
No i to tak w sumie było wszystko. Dziękuję wam za oglądanie i do następnego. No może jednak nie, bo przez to, że w tym roku e, znowu szybko dałem ten filmik podsumowania, to po raz kolejny ominęła was fajna ryba. Był to oczywiście ten rdzawiec.